Witam wszystkich. Dziś kolejny filmik dotyczący Nokty, legenda. W oczekiwaniu na to, aż zajdą śniegi, choć wszystko wskazuje na to, że będzie to niedługo, postanowiłem nagrać film trochę o ustawieniach. To jest film bardziej teoretyczny, bo oczywiście nie mam jeszcze wiedzy ani doświadczenia takiego, jakiego bym chciał z tym wykrywaczem. Więc co dziś? No może dziś pierwsze zacznę od, od ustawień, które mnie interesują, że tak powiem, od samego początku. Mamy do dyspozycji dwa jakby zestawy ustawień. Będę paluszkiem pokazywał, bo wskaźnik musiałbym sobie ułamać, czy szkoda tutaj łamać. Mamy dwa zestawy jakby ustawień. To jest park i pole, prawda? I dziś może skupię się na tych ustawieniach. Czytając instrukcję, jest to wszystko troszeczkę, bowiem, że tak powiem, zakręcone tutaj i nie do końca jasne, przynajmniej dla mnie, jak to faktycznie jest z tymi zestawami ustawień, jakby schematami, czym różni się to pole od parku i kiedy to przede wszystkim użyć. Więc instrukcja, wiadomo, każdy czytał tę instrukcję i może sobie ją przeczytać. Informuje nas, że jeśli chodzi o park, to jest ustawienie, które jest dostosowane do chyba średnich i większych monet w miejscach zaśmieconych nowoczesnymi śmieciami, czyli parkach, nie? A pole to miejsce, w miejscach, gdzie, gdzie jest więcej żelaza i, i koksu. No więc gdy tego wykrywacza jeszcze nie miałem, myślałem, że, że będzie to znacznie łatwiejsze do zrozumienia, że po prostu będzie to program na przykład fast, a to będzie deep. I to by było bardziej sensowne według mnie <laughs> rozwiązanie, bo by było bardziej logiczne. Trudno powiedzieć w tym momencie co do czego. Będzie wymagało to wielu prób, by się o tym przekonać. Prób na tych samych ustawieniach i ocenienia, jak to wygląda. Bo w sumie nie wiadomo co, gdzie i kiedy <laughs> w tym, w tym systemie użyć. Mamy jakieś informacje co do ustawień, które w tym, w tych systemach są zawarte. Jednak one są jakby szczątkowe. No wiadomo, tutaj mamy chyba w, w parku mamy cztery tony, tu mamy chyba dwa tony, mamy tą samą reaktywność. No, co jest jakby zastanawiające. Jest to temat, który na pewno będę tutaj rozbijał na atomy. Co dalej? Może dalej w takim razie Hmm, może audio? No tak. Pierwszą rzeczą, która mnie niezmiernie tutaj ucieszyła w tym wykrywaczu, to, to był pitch. No bo wiadomo, jak jest pitch, to jest impreza. <laughs> Jak ja to mówię. Jest pitch, czyli jest szansa, że, że, że Nokta oderwała się trochę, urwała się, że tak powiem, z łańcucha Minelabowi i stworzyła coś, że tak powiem, dała coś, powiedzmy, od siebie. System dźwięku pitch używam w wielu wykrywaczach i używałem. Jest fajny, po prostu jest fajny. Jego największą zaletą jest płynność. Jest to modulowane jednotonowe audio, które fajnie wchodzi w ucho, jest proste i łatwe, dzięki temu skuteczne. Więc ten pitch mnie tutaj niesamowicie, że tak powiem, ucieszył istnienie tego systemu. Co my tu mamy jeszcze? Mamy jeden, dwa, cztery, sześć i sześćdziesiąt tonów. No, co do tego, tak powiedzmy, multitonu, no więc pff, jakby to ugryźć, powiem wam, no wiadomo, macie sześćdziesiąt tutaj punktów tej jakby skali tego wykrywacza, identyfikacji i do każdego jest przypisany inny dźwięk. Od chyba najwyższego do, od najniższego w żelazie do najwyższego tutaj. Tak ja to rozumiem, nie? To jest multiton. A, no więc czy multi, użycie multitonu jest, że tak powiem, sensownym rozwiązaniem w każdym terenie? A więc no chyba nie. E, wiem, że mm, jeśli chodzi o Equinoxa, e, to była konieczność używania tego multitonu w, w programie Pole dwa, który, ale to dlatego, że ten program Pole dwa dawał bardzo dużo fałszywych sygnałów. Jeśli byście mieli mniej tonów ustawionych, to nic by się tam, jakieś audio by się wam tam nie wybiło w tym, w tym wielkim hałasie i zamieszaniu, który ten wykrywacz w, tych, w tym programie produkował. Więc tam było konieczne użycie więcej ilości tonów, byście wyłapili jakiś tam sensowny ton w tej, w tej fali, że tak powiem, dźwięku. No, ale czy w tym wykrywaczu to użyć i kiedy w ogóle to użyć? Więc ja mogę, ja mogę wam powiedzieć, no, z moich doświadczeń i z moich tam zabawy z innymi wykrywaczami mogę powiedzieć, że ja posługuję się prostą zasadą. Fajne, ten multiton jest fajny w miejscach, w których jest mało celi. On jest fajny, bo on daje, tak jak w Deusie pełne tony, daje po prostu takie czucie tego świata, który nas otacza. Fajne, płynne audio w multitonach i ono fajnie działa w miejscach, w których nie ma zbyt dużo celi. Natomiast, natomiast, natomiast im więcej celi w, gle, w glebie, tym korzystniejsza jest mniejsza ilość tonów, prawda?
Ten dwutonowość ze ściszonym żelazem jest fajne w, w, w miejscach zaśmieconych żelazem. Także ten pitch jest bardzo dobrym, bardzo dobrym, jednym z najlepszych chyba systemów audio, które by tutaj mogły pomagać. No, więc audio jest spoko. I na pewno będę tutaj pogłębiał temat tego pitcha w różnych, różnych audio. Zobaczymy, jak to będzie wszystko fungowało, jak to po naszemu się mówi. No, co my tu mamy więcej? Co bym mam wam więcej opowiedzieć? Może o, o częstotliwościach. W tym wykrywaczu wiadomo, każdy to wie, no to są takie banały, prawda, mamy trzy rodzaje multi, to znaczy w sumie cztery, no bo, bo tam jedne chyba są na, na mokrą i suchą plażę, w tej trójce się tym mieszczą, ale my skupmy się na M jeden i M dwa. M jeden jest ponoć do, jak to określa chyba instrukcja, do wysokich przewodników, a druga do małych, do niskich przewodników. No, no z tymi niskimi, wysokimi przewodnikami to wiecie, jak to jest. No, trudno powiedzieć. <laughs> No, jest to takie jakby, no nie wiem, spłaszczenie całej tej sytuacji, którą mamy w gruncie, które mamy w terenie na przykład takim jak tutaj, gdzie w, w glebie jest masa różnych przedmiotów. No i co, czego chcecie szukać, że tak powiem? Nie wiem, dużych sreber? <laughs> No, no to powinniście użyć niby M jeden z tego Multi jeden. Bardzo podobny system jest w Atrexie, też jest M jeden, M dwa. Nie wiem, kto był pierwszy i kto od kogo skopiował, nie? Ale, ale tak to tam też wyglądało, prawda? I podobnie byłoby na niskie przewodniki, na wysokie przewodniki. No, no to wyprowadzę Was z błędu. Ustawienie M jeden nie spowoduje, czyli na te wysokie przewodniki, na te niby grube srebra, że będziecie znajdowali grube srebra, nie? Być może troszeczkę Wam w tym to pomoże, ale nieznacznie. Wszystko zależy również od gruntu i w tym, od jego rodzaju i od jego wpływu na działanie, bo to grunt dyktuje warunki w świecie wykrywaczy, a nie wykrywacz. Więc to, co może działać w jednym terenie, może nie działać w drugim terenie. I ja osobiście bym się bardziej skupiał na, na podejściu w ten sposób do multitonów i ich wyboru, by sprawdzić, jak to działa. Po prostu musicie to sprawdzić. Nie możecie się sugerować tym, co wam producent mówi, tylko w różnych terenach różnie to będzie działało. Powiem wam tak, w moim terenie zauważyłem skłonność, że identyfikacja jest zawyżana, prawda? Czyli na przykład przedmiot, który normalnie w powietrzu jest, jego I D jest powiedzmy sześćdziesiąt, to u mnie w gruncie on jest, ma I D powiedzmy osiemdziesiąt. Więc e, można powiedzieć, że mm, M jeden byłoby korzystną sprawą, dlatego że dotyczy przedmiotów grubszych, które z natury dają wysokie audio.
I byłoby to sensowne rozwiązanie, ale no powiem Wam tak w skrócie, każda taka cewka D D, czyli podwójne D, składa się z cewki nadawczej i odbiorczej, czyli jedno D jest nadawcze, drugie jest odbiorcze, prawda? Więc tu powie-, powiedzmy macie cewkę nadawczą, a tu macie cewkę odbiorczą. Cewka nadawcza wysyła jakiś tam sygnał, prawda, do ziemi, przedmiot jest wzbudzany, a to, to co on wygeneruje, jest odbierane przez drugą część cewki, trafia do elektroniki wykrywacza i tam jest jakby opracowywane. No, tylko nie wiadomo, w którym momencie, momencie przedmiot na przykład nisko przewodzący, który znajduje się w moim gruncie, staje się przedmiotem identyfikowanym wysoko, jak przedmiot o, nie wiem, jak grube srebro, nie? W którym momencie to następuje? No, to jest takie troszeczkę skomplikowane, nie, nie chciałbym wam tutaj zamącać tych moich, że tak powiem, teorii i pomysłów, jak to wygląda, ale tak to, tak to jest. Dodatkowo wiem, że kolega był tutaj z Atrexem i e, robiliśmy testy i te Multi jeden, które służy do wysokich, e, wysoko przewodzących celi, e, z tym, co mówi, mówi, mówi producent, e, działa lepiej u mnie niż to drugie multi. No, ale które użyć, jak użyć, gdzie, powiem Wam, jest to, że tak powiem, sprawa bardzo, bardzo zawiła. No. E, mogę Wam jeszcze powiedzieć o takiej sytuacji, w ogóle o tym, no wiadomo, że mamy tutaj e, e, tych częstotliwości więcej, bo możemy użyć czterech kiloherców, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu i czterdziestu. No i trzy, trzy rodzaje multi. Myślę i ja osobiście traktuję multifrequency równorzędnie z pozostałymi częstotliwościami. Dlatego, że nie będę się trzymał na przykład jakiejś tam multi sztywno, tylko będę szukał częstotliwości, która będzie w moim terenie działała najlepiej. Bo z moich doświadczeń i z mojej wiedzy to właśnie trzeba dopasowywać częstotliwość wykrywacza do warunków gruntowych, a nie do celi. Bo ja nie szukam tylko z grubego srebra, nie mam mokrych snów związanych z grubym srebrem, ale szukam wszystkiego, nie wiem, co będzie w gruncie. Więc muszę wybrać częstotliwość, która będzie odpowiadała, odpowiadała moim warunkom gruntowym. Mój kolega Sławek niedawno posłał mi wyniki swoich testów wykrywacza Equinox i Atrex z różnymi celami. Badał zasięgi ich w zależności od ich, że tak powiem, przewodności i wielkości celi, nie? Oczywiście robił to w powietrzu, nie? Ja nie robię testów w powietrzu, robiłem je chyba dwanaście lat temu, mam tam jakieś nawet filmy, ale są one ukryte, były tam na moim kanale, ale było to dawno. Nie będę tutaj wchodził w dyskusję, czy testy powietrzne są dobre, czy złe.
Każdy ma swoje spojrzenie na świat wykrywaczy. Ja testów powietrznych nie robię. W tych testach wyszło jasno, że wyższa częstotliwość jest lepsza na niskich przewodnikach, a te różnice między niskim a wysokimi przewodnikami i zasięgami na różnych częstotliwościach wynosiły od dziesięciu do dwudziestu procent. Czy powiedzmy, no macie tam zasięg na monetę dwadzieścia centymetrów w powietrzu, no to wynosiła ona od jednego centymetra do dwóch centymetrów. Czy jest to dla mnie duża różnica? Nie, dla mnie to nie jest różnica, którą, na którą bym zwrócił uwagę. Dla mnie korzystniejsze byłoby ustawienie wykrywacza stabilnie i znalezienie stabilnej częstotliwości, która będzie dobra dla każdego celu, niż używanie jakiejś określonej, którą na przykład, nie wiem, generowałoby chęć znajdowania grubych sreber. W ten sposób do tego podchodził. To wszystko pochodzi z mojego doświadczenia, z mojej praktyki, bo generalnie jestem praktykiem, nie jestem, nie zajmuję się teoriami, teorią wykrywacza, tylko praktyką i będę zawsze używał tego, co, co jest dla mnie lepsze i skuteczniejsze. Fajnym i ciekawym przykładem dotyczącym właśnie częstotliwości wykrywaczy, troszeczkę odejdę od tematu, powiedzmy tutaj legenda w tym momencie, jest wykrywacz Tianxun, wykrywacz G dwa i F dziewiętnaście, no bo to w sumie Tianxun jest kopią G dwa i Goldbuga, czy Goldbuga. Wykrywacze, wiadomo, że wielu z Was na pewno miało styczność z Tianxunem, czy G dwa, F dziewiętnaście może mniej ludzi, nie? Eee, powiem Wam taką ciekawą sprawę. Ten wykrywacz działa na dziewiętnastu kilohercach. Wszystkie te trzy wykrywacze. Eee, I on jest predysponowany do tego, by, by do drobnych celi z metali kolorowych, tak zwanych niskoprzewodzących, czyli drobnych. Jeśli byście zrobili test powietrzny tego wykrywacza, to jasno by wyszło, że powiedzmy moneta dwudziestogroszowa ma bardzo podobny zasięg do talara srebrnego, nie? Czyli tego niby wysokiego przewodnika, nie? Albo inaczej bym powiedział, że, że zasięg na talara jest w porównaniu do, do tej drobnej monety bardzo mały, nie? No bo tak by to można określić, nie? No powiedzmy ten zasięg będzie na tego dwadzieścia groszy na C F C D T Ultimate może trzydzieści centymetrów, no tam trzydzieści dwa będzie na tego talara, może, nie pamiętam, ale mniej więcej takie mniej więcej są proporcje tutaj tego. Jednak jeśli byście ten wykrywacz testowali, ja miałem taką okazję użycia tego wykrywacza, użycia i Tianxuna, i F dziewiętnaście, i G dwa na dużym pole, polu testowym, gdzie były zakopane cele typu skarbowego, czyli duże masy metali kolorowych.
I powiem Wam, że wbrew temu, co by było w powietrzu, to ten wykrywacz był chyba jednym, być może jednym, a może i najlepszym wykrywaczem na właśnie ten typ celi. To taki paradoks, że to, co jest w powietrzu, nie zawsze ma odbicie w rzeczywistości, bo faktyczne warunki dyktuje tutaj grunt. I on w jakiś sposób boostował ten wykrywacz i umożliwiał znajdowanie, nie wiem, tam chyba był, był talar tam na głębokości czterdziestu centymetrów, albo może więcej. Ten wykrywacz to genialnie wykrywał. Wszystkie skarby, jakieś tam brązowe, srebrne, to odstrzał, bez żadnego problemu było to wykrywane. A <laughs> gdybyście zrobili to w powietrzu, no nie byłoby już tak kolorowo. Może byłoby słabo. E, więc e, nie patrzcie na te częstotliwości i na multi, i nie bądźcie może niewolnikami tego multi. Badajcie też inne możliwości wykrywacza, bo może to przynieść niespodziewane benefity. A ja osobiście kieruję się stabilnością wykrywacza, a nie częstotliwością do określonych tam celi, prawda? Tak to wygląda z mojego punktu widzenia. No. Co dalej? No, może teraz coś bym opowiedział o... O, właśnie tak. Oczywiście tam grzebiąc w tym wykrywaczu, doszłem do wniosku, że ten wykrywacz ma niesamowite możliwości konfiguracyjne, jeśli chodzi o, o żelazo, o miejsce zaśmiecone żelazem. Powiem Wam jakie. On ma V-breaka, to jest jeden, czyli możliwość ustawienia dyskryminacji i przesuwania tej dyskryminacji w sposób taki, by byśmy mogli jakiś, mogli regulować je na blisko granicy żelaza, tę dyskryminację. Mamy reaktywność, mamy iron filtr, mamy stabilizator żelaza, to jest chyba już czwarte, tak, czwarta, czwarta rzecz, która jest. Mamy pitch, który jest bardzo dobry w żelazie, powiedzmy to jest piąta. Mamy możliwość użycia małej cewki. Co dalej? Mamy multi, który w teorii ma niby stabilizować I D wykrywacza, które też możemy użyć. Co my tu jeszcze mamy? No dobra, no to wezmę, to jest pięć może tam tych, tych rzeczy, które tutaj można by w tym wykrywaczu jakby dopasowywać to żelazo. Dopasować wykrywacz do, do miejsc zaśmieconych żelazem. Jeśli to by się sprawdziło, bo to są świetne narzędzia, to są, to są doskonałe narzędzia, najlepsze jakie są, prawda, do tego, by ogarnąć wykrywacz w miejscach bardzo zaśmieconych żelazem. Jeśli by to wypaliło, naprawdę to, to jest to coś fenomenalnego.
Można by dopasować tak wykrywacz, by działał w takich terenach perfekcyjnie. Oczywiście to jest tylko na razie teoria, ja to wszystko sprawdzę i pobawię się tym, dlatego że ja już też miałem takie wykrywacze, które miały dużo możliwości konfiguracji, ale one nie wykraczały, nie wykraczały mimo wszystko poza jakiś tam poziom, prawda? A tu chodzi o to, żeby ten poziom przekraczały, nie? No, więc mamy naprawdę świetne narzędzia, myślę, że najlepsze jakie są narzędzia do tego, by ten wykrywacz ogarnąć w bardzo, w miejscach bardzo zaśmieconych żelazem. Powiem Wam, no, są wykrywacze, które mają mniej tych narzędzi. No, nie wiem, Gold Max Power, nie? Co on tam ma? On, mamy, mamy tam V-breaka w postaci Iron Thresholdu. Mamy głośność żelaza, ten też ma głośność żelaza, to zapomniałem, to była tam szósta, że tak powiem. I w sumie w tym wykrywaczu to jest wszystko to, by kontrolować żelazo i kontrolować zachowanie wykrywacza w żelazie. I ten wykrywacz jest w tym fenomenalny. Tak. Co mamy w O R X-ie? W O R X-ie mamy program Fast. Aha, tu jeszcze mamy program, a nie, dobra, to olejmy to. W O R X-ie mamy program Fast, mamy reaktywność i ma, możemy wyłączyć dźwięk żelaza. To są trzy narzędzia, prawda? Więc tu można powiedzieć, że tych narzędzi jest sześć, a może i siedem różnych w tym wykrywaczu w Legendzie, a w tym jest mniej. Mimo wszystko O R X jest wykrywaczem i w ogóle firma X P jest dla mnie zawsze wzorem, był wykrywacze, które działają, które są przeznaczone do działań w miejscach, do miejsc zaśmieconych żelazem. Sorki, wybaczcie, nie? No, więc, więc nie można też patrzeć tak, że mamy super narzędzia i będzie ten wykrywacz wyjątkowy. Trzeba to po prostu sprawdzić, ale ja jestem bardzo dobrej myśli i, i coś na pewno z tego będzie. <laughs> No, co jeszcze? Jak widzicie, ja wam tylko tutaj zaznaczyłem jakieś tam problemy, które mnie interesują w tym wykrywaczu i tym, czym się będę zajmował. No to są, i to jeszcze nie wszystko na pewno, i na pewno wiele rzeczy zapomniałem. Jednak gdy będę ten wykrywacz, że tak powiem, poznawał, będę się posługiwał swoją tam strategią, jak ja to nazywam, drobnych kradzieży. Strategia, którą tam używałem podczas poznawania O R X-a, czyli będę każde ustawienie tego wykrywacza poznawał osobno i badał, jaki ono ma wpływ na działanie wykrywacza. Jak je ustawić, by działało to prawidłowo. Więc, więc dzięki temu z każdego tego ustawienia będziecie mogli ukraść troszeczkę możliwości wykrywacza. Po prostu poprawić jego te możliwości. Jeśli tych ustawień, powiedzmy, opracujecie sobie dziesięć, to i z każdego ukradniecie coś, poznając to ustawienie do perfekcji, prawie do perfekcji, uzyskacie duży przyrost możliwości.
Dzięki temu. Rozumiecie, o co chodzi, nie? No, więc będę po kolei tam chyba od czułości może zacznę, dyskryminacji i po kolei będę to opracowywał i pokazywał wam, jak, jak to działa. Jeśli do tego dojdzie to, że te cechy będziemy umieli połączyć ze sobą, bo na przykład powiedzcie mi, jak zgrać ze sobą reaktywność, iron filter, iron stability, odpowiedni tryb tutaj, głośność żelaza, ewentualnie jeśli będziecie używali trybów wielotonowych, a nawet z pitchem też jest tam głośność żelaza. Jak to wszystko zebrać do kupy, aha, i jeszcze odpowiednie multi do tego, jak to wszystko poskładać, to puzzle, by osiągnąć jak najwięcej. Rozumiecie? Poznacie każde z tych ustawień. Zrozumiecie, jak ono działa, nie? Ale pozostaje jeszcze to, jak, te, jak to razem ze sobą wszystko połączyć, by uzyskać określony efekt. To jest strasznie trudne i czasochłonne. Ja osobiście twierdzę, że nie ma możliwości, by poznać wykrywacz na sto procent. Nie da się. Ja żadnego wykrywacza nie poznałem na sto procent absolutnie. Mimo że wielu używałem wie, przez wiele lat. Do wielu wracałem i myślę, że coś na ich temat wiem, ale nigdy nie powiem, że znam je doskonale, czy znam je na sto procent. Cały czas człowiek się czegoś nowego uczy. Głównie jest to związane z tym, że teren, w jakim żyjemy, czyli to i działamy, jest terenem nieskończonych możliwości. W gruncie nie ma po prostu sytuacji, które możecie napotkać w gruncie, ustawienie celi, ich różnorodność, nie da się ogarnąć, że tak powiem. Mamy tylko cyfrowe urządzenie i staramy się w jakiś sposób je dopasować do terenu, a jego różnorodność jest tak duża, że nie jesteśmy tego w stanie, że tak powiem, spamiętać, nie? No, więc tak wygląda to, co dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o legendzie, taki zupełnie wstępnie. Taki filmik, że tak powiem, zapchaj dziura. Jestem bardzo dobrej myśli, jeśli chodzi o legenda, i myślę, że damy radę z niego wycisnąć sporo. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.